Właśnie rozstrzygnięto regionalny etap Studenckiego Nobla 2014. Wczoraj poznaliśmy najlepszych studentów w województwie lubuskim i zachodniopomorskim.
Konkurs Studencki Nobel, a właściwie tytuł laureata Studenckiego Nobla, jest to student, który przejawia się zaangażowaniem, wszelką aktywnością, udziela się, zależy mu na tym, co robi, lubi to, co robi, chwali się tym. Laureat Studenckiego Nobla i laureat pierwszego miejsca zyskuje miano pierwszego studenta, najlepszego studenta Rzeczypospolitej.
Tytuł najlepszego studenta w województwie lubuskim przyznano Michałowi Dalidowiczowi z Uniwersytetu Zielonogórskiego. Laureat pierwszego miejsca musiał wykazać się nie tylko wysoką średnią ocen, ale także wyjątkową aktywnością naukową i pozadydaktyczną.
Przede wszystkim jest to praca poza studiami, poza zwykłą nauką, czyli w moim przypadku poza kwerendami bibliotecznymi. Jestem przewodniczącym Studenckiego Koła Epigraficznego. W ramach tego koła prowadzimy projekt Inwentaryzacja cmentarzy ewangelickich. W tym momencie mamy już na finiszu drugi zeszyt, drugą publikację wieńczącą, że tak powiem, ten projekt. Ja jestem koordynatorem tego projektu z ramienia właśnie Koła Studenckiego.
Zdobywcą pierwszego miejsca w konkursie dla regionu zachodniopomorskiego został Radosław Rafał Wasilewski, student prawa na Uniwersytecie Szczecińskim. Obaj panowie będą walczyli o miano najlepszego studenta Rzeczypospolitej.
Konkurs Studencki Nobel odbywa się już po raz czwarty. W tym roku odbywa się czwarta edycja. Jest to konkurs ogólnokrajowy i już cieszy się dosyć sporą popularnością studentów. Dużo osób rokrocznie zgłasza się, wypełnia formularze i aplikuje, no i stara się właśnie o ten tytuł najlepszego studenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Poza Michałem z Uniwersytetu Zielonogórskiego wyróżniono jeszcze trzech studentów: Patrycję Urbaniak, Krzysztofa Gostkowskiego i Lecha Sawickiego, którzy mimo młodego wieku mają już niemały dorobek.
Skończyłam studia filologii rosyjskiej. Wyjechałam na ostatni semestr do Moskwy i tam, że tak powiem, osiągnęłam wszystko, czym mogłam się pochwalić, czyli jakieś konferencje międzynarodowe, konkursy międzynarodowe i to właśnie jest to, czym mogę się szczycić.
Myślę, że chodzi tu o sferę artystyczną, osiągnięcia i wydarzenia, koncerty, że to przeważyło, jeżeli chodzi o wyróżnienie. Z takich najnowszych ciekawych wydarzeń no to jest uczestnictwo w ćwierćfinale konkursu Montreux Jazz Festival w Szwajcarii. No i z takich jeszcze wydarzeń jest praca nad projektem wizualizacji norweskich w 3D.
Drugie miejsce w Zachodniopomorskiem zajęła Dominika Cyzio, studentka psychologii na Uniwersytecie Szczecińskim. Organizatorem konkursu jest Niezależne Zrzeszenie Studentów RP.